Witajcie w cieniu tajemnicy. Dziś zanurzymy się w mrożącą krew w żyłach historię, która wydarzyła się naprawdę i sprawi, że zaczniecie inaczej patrzeć na media społecznościowe. Zostańcie z nami do końca, bo szczegóły tej opowieści są naprawdę zaskakujące i możecie się z niej wiele nauczyć. Jestem pewien, że większość z Was korzysta z Instagrama. Niezależnie od tego, czy macie dużo obserwujących, czy wcale, to po prostu coś, czego używa większość społeczeństwa. Podobno aplikacja ma ponad miliard aktywnych użytkowników, co uważam za szalone. W tamtym czasie, kiedy to się wydarzyło, miałem około trzystu obserwujących. Mieszkam na wsi, więc chyba to dużo jak na ludzi w naszej okolicy. Nie znamy zbyt wielu osób spoza naszych terenów. Pewnego wieczoru, gdy oglądałem film, mój telefon zawibrował. Pokazało się, że dziewczyna o imieniu Holly zaczęła mnie obserwować na Instagramie. Otworzyłem więc Instagram, żeby sprawdzić jej profil. Była to naprawdę śliczna blondynka z około pięciu tysięcy obserwujących. Miała jakieś pięćdziesiąt zdjęć. Wszystkie były realistycznie rozmieszczone, jeśli chodzi o daty ich opublikowania. Zazwyczaj, kiedy dostawałem takich obserwujących, sprawdzałem, czy są prawdziwi. Ona miała około sześciuset polubień na zdjęcie i mnóstwo komentarzy od facetów, których chyba nawet nie znała, zostawiających serduszka, ociekające emoji i tym podobne. Wtedy, nie żartuję, kiedy przeglądałem jej stronę, zanim jeszcze ją zaobserwowałem, wysłała mi wiadomość prywatną. Napisała: Hej, szczerze mówiąc, rzadko to robię, ale pomyślałam, że jesteś naprawdę słodki. Szczerze mówiąc i żeby nie zabrzmieć jak but, jestem całkiem wysportowany i mówiono mi, że jestem dość atrakcyjny, a w przeszłości kilka dziewczyn już do mnie pisało. Więc zaobserwowałem ją z powrotem i odpisałem jej to samo, mówiąc: uważam, że ty też jesteś słodka. Potem rozmawialiśmy dość długo i szło nam naprawdę dobrze. Rozmawialiśmy o fitnessie, o tym, do jakich szkół średnich chodziliśmy i szczerze mówiąc było świetnie. Podała mi swój numer i szybko umówiliśmy się na spotkanie następnego wieczoru, czyli w piątek. Zgodziliśmy się, że spotkamy się w popularnym barze o nazwie Lucky's na kilka drinków. Nadszedł piątkowy wieczór, a wraz z nim zaczęły pojawiać się nerwy, gdy przygotowywałem się do tej małej randki. Nigdy wcześniej nie umawiałem się na randkę prosto z Instagrama, ale ta dziewczyna była naprawdę piękna. Pojechałem do Lucky's i usiadłem w samochodzie na parkingu, czekając na jej telefon lub wiadomość, która poinformuje mnie, że jest na miejscu. W końcu wysłała mi es em es a, ale nie po to, żeby dać mi znać, że jest. Napisała, że jej samochód się zepsuł i potrzebuje podwózki. Musiałem przeczytać to kilka razy, żeby upewnić się, że dobrze to rozumiem.
Próbowałem do niej zadzwonić, ale nie odebrała. Wysłała mi es em es a opisując swoją lokalizację. Jeszcze nie odpowiedziałem. Jeszcze raz dokładnie obejrzałem jej profil na Instagramie i był on na pewno prawdziwy. Miała znajomych oznaczonych na zdjęciach, komentujących jej zdjęcia, więc wiedziałem, że nie zostałem oszukany. Odpisałem w drodze i ruszyłem. Jechałem cichymi, bocznymi drogami w kierunku wskazanego przez nią miejsce. Dotarłem tam, ale było to dziwne miejsce na awarię samochodu. Zobaczyłem samochód zjechany na pobocze obok lasu. Właściwie po obu stronach tej drogi były lasy. Samochód miał otwartą maskę, więc to musiała być ona. Próbowałem zadzwonić, ale nie udało mi się. Spojrzałem na telefon i zdałem sobie sprawę, że nie mam tutaj zasięgu. Zaparkowałem samochód po drugiej stronie drogi i wysiadłem. Kiedy podchodziłem do jej samochodu, czarnego Nissana Altima, zdałem sobie sprawę, że w ogóle nie widzę do środka. Okna były całkowicie przyciemnione. Lekko zapukałem w okno i czekałem. Nikt nie otworzył drzwi, więc obszedłem do przodu maski, żeby zobaczyć, czy próbowała coś zrobić z silnikiem. O ile mogłem stwierdzić, nie zrobiła. Traciłem cierpliwość. Wysłałem jej wiadomość. Gdzie jesteś? Zaraz odjeżdżam. Gdy wracałem na bok samochodu, zauważyłem, że okno po stronie kierowcy było teraz lekko uchylone. Wiedziałem na pewno, że minutę temu wszystkie były zamknięte. Zawołałem imię Holly, wiedząc, że ktoś musiał być teraz w samochodzie. Podszedłem trochę bliżej, żeby zajrzeć do środka. Z okna wysunęła się czyjaś pięść i zaczęła dawać mi znaki palcem wskazującym, żebym podszedł bliżej. Poczułem, jak ściska mnie w żołądku, zdając sobie sprawę, że to zdecydowanie męska ręka. Powiedziałem mu drżącym głosem: zginie. Biegnąc z powrotem do samochodu, odjechałem z piskiem opon i skręciłem w pierwszą możliwą ulicę w prawo. Dzięki moim ciągłym spojrzeniom w lusterko wsteczne, w końcu zauważyłem samochód z wyłączonymi światłami jadący za mną. Pomyślałem, żeby zrobić to samo. Wyłączyłem światła w moim samochodzie i zacząłem wykonywać jak najwięcej zakrętów, aż w końcu zgubiłem samochód. Kiedy wróciłem do domu, profil już mnie zablokował. Ale później dowiedziałem się, że ten profil był w rzeczywistości prawdziwy, ale dziewczyna na zdjęciach została zhakowana przez jakiegoś dziwnego faceta. I nie byłem jedyną ofiarą tego faceta w jego planie. Mam tylko nadzieję, że wszyscy inni mieli tyle szczęścia co ja. Mam konto na Instagramie z tysiąc sto obserwującymi. Miałem je ustawione jako publiczne, więc każdy mógł wejść na moją stronę i przeglądać moje zdjęcia, lajkować je i komentować. Często więc dostawałem lajki i komentarze od ludzi, których nie znałem, ale jedna osoba wyróżniała się spośród wszystkich.
Pamiętam jego pierwszy komentarz pod jednym z moich zdjęć. Było to zdjęcie z plaży, na którym byłam z koleżanką, więc miałam na sobie strój kąpielowy. Pod tym zdjęciem pojawiło się jedenaście komentarzy, ale jeden z nich wyróżniał się, bo pochodził od kogoś zupełnie mi nieznanego. Były to trzy emotki ognia. Kliknęłam w jego profil. Zobaczyłam trzy zdjęcia, wszystkie to były selfie, około osiemdziesięciu obserwujących, a on sam obserwował ponad dwieście osób, w tym mnie. Wyglądał na czterdzieści, może pięćdziesiąt lat. Sama nie wiem czemu, ale nie przejęłam się tym wtedy zbytnio. Pomyślałam, takie rzeczy się zdarzają. Ale od tamtej pory to zaczęło się powtarzać. Za każdym razem, kiedy wrzucałam nowe zdjęcie, ten mężczyzna zostawiał komentarz. Na przykład pod jednym z nich napisał tylko gorąca. To było już trochę bardziej niepokojące. A potem, dwa dni później, zamiast komentarza pojawiła się wiadomość prywatna. Brzmiała: hej, chciałem tylko powiedzieć, że jesteś piękna, mimo że jestem jakieś trzydzieści lat starszy od ciebie, lol. Odpisałam, lol, dzięki, choć do dziś dziwię się, że w ogóle to zrobiłam. Większość osób pewnie by to zignorowała. On jednak zaraz napisał znowu. Zrobiłbym wszystko, żeby spotkać dziewczynę taką jak ty. Odpowiedziałam po dziesięciu minutach krótkim dzięki, mając nadzieję, że na tym się skończy. Ale nie, napisał jeszcze, może kiedyś się spotkamy, umrę ze szczęścia, lol. Na to już nie odpisałam. Cała ta sytuacja była dla mnie dziwna i niepokojąca, ale mimo to nie zablokowałam go. Pomyślałam, że skoro już obserwuję, to niech będzie. Do czasu. Dopóki nie wrzuciłam kolejnego zdjęcia, tym razem ze swoją siostrą Karoliną przed naszym domem. Wtedy skomentował: ty i twoja siostra jesteście takie słodkie. To było już za dużo. Usunęłam komentarz i zablokowałam go. Później tego dnia zostałyśmy w domu same. Ja byłam w łazience, robiłam sobie paznokcie, przygotowując się do wyjścia. Przez okno zobaczyłam, jak przed dom podjeżdża samochód, którego wcześniej nigdy nie widziałam. Stał tak, że widziałam tylko przód auta, resztę zasłaniał krzak oddzielający nasz ogródek od sąsiadów. Światła się wyłączyły, ale nikogo nie zobaczyłam, kto by z niego wysiadał. Zwróciłam na to uwagę, bo mieszkamy na ślepym zaułku i nie ma tu przypadkowych przejazdów. Zasłoniłam żaluzję, bo czułam się nieswojo. Moja siostra siedziała w swoim pokoju, zajęta laptopem. Gdy nadszedł czas, żebym wyszła, nie powiedziałam jej nawet pa. Zwykle po prostu piszemy sobie es em es-a, kiedy wychodzimy.
Poszłam do swojego auta, rzucając jeszcze okiem na ten tajemniczy samochód. Okazało się, że to była czarna Maxima. Przyciemniane szyby i ciemność nocy sprawiały, że nie dało się zajrzeć do środka. Wsiadłam do swojego samochodu, zawróciłam i pojechałam w stronę głównej drogi. U znajomego odbywało się spotkanie. Nie nazwałabym tego imprezą, ale trochę alkoholu tam było. Odcięłam się od picia dość wcześnie, bo wiedziałam, że będę musiała prowadzić. Przyznam, że wracając byłam lekko wstawiona, ale droga zajęła tylko pięć minut. Kiedy podjechałam pod dom, pierwsze co zobaczyłam, to ta sama Maksyma, nadal stojąca przed naszym ogrodzeniem. Musiałam wiedzieć, do kogo ona należy. Przejechałam obok niej powoli, ale i tak nie udało mi się dostrzec, kto jest w środku. Zaparkowałam, napisałam jeszcze kilka wiadomości znajomym, że dotarłam cało i wysiadłam. Podchodząc do drzwi domu, cały czas zerkałam na ten samochód. Upuściłam klucze przy wejściu. Z jakiegoś powodu bałam się schylić, żeby je podnieść. Zamiast tego zaczęłam dzwonić do drzwi kilka razy pod rząd, licząc, że Karolina szybko otworzy. Ale nie otworzyła. W końcu uklękłam, klucze leżały na wycieraczce, wzięłam je, weszłam do środka i szybko zamknęłam za sobą drzwi, rzucając ostatnie spojrzenie na Maksimę. Było już po północy, ale Karolina zwykle jeszcze wtedy nie spała. Cicho, chwiejnym krokiem weszłam na górę i podeszłam do jej pokoju. Drzwi były szeroko otwarte, ale w środku panowała ciemność. Pomyślałam, że może wyjątkowo gdzieś wyszła. Wślizgnęłam się do środka, a moje serce na moment stanęło, kiedy zdałam sobie sprawę z tego, co słyszę. To był szept. Cichy, drżący szept Karoliny, dochodzący z szafy. Drzwi były lekko uchylone, a za nich wyglądały jej przerażone oczy. Łzy spływały jej po twarzy. Przykucnęłam obok i szepnęłam: co się dzieje? Ona jednak nic nie odpowiedziała, tylko przyłożyła palec do ust, dając mi znak, żebym była cicho. Pociągnęłam ją lekko za ramię, wyciągając z szafy. Gdy wyszła, delikatnie zamknęłam drzwiczki, a wtedy moim oczom ukazał się pokój Karoliny w pełni i ktoś stojący pośrodku. Postać wyraźna jak na dłoni. Nie wiem, czy był zwrócony twarzą w naszą stronę, czy nie, nie miało to znaczenia, bo w tej samej chwili obie zaczęłyśmy krzykać i wybiegłyśmy razem. Czułam wibrację kroków mężczyzny tuż za nami. Biegłyśmy prosto do samochodu. Udało mi się zablokować drzwi dosłownie w ostatniej chwili, zanim mężczyzna, który nas gonił, próbował chwycić za klamkę. Gdy tylko zrozumiał, że są zamknięte, zaczął uderzać w szybę ramieniem, a moja siostra krzyczała i płakała, pogarszając całą sytuację.
Pomimo intensywności tej chwili zdołałam połączyć fakty. To był ten sam mężczyzna, który mnie prześladował na Instagramie. Musiałam wykonać zawracanie na trzy. W tym czasie bezustannie trąbiłam klaksonem, by zwrócić uwagę sąsiadów. Myślę, że to poskutkowało, bo wsiadł do swojego samochodu, który okazał się Maksymą i również zawrócił. Na początku myślałyśmy, że nas śledzi, ale zamiast tego przeleciał obok nas i zniknął w innej uliczce, by już nigdy więcej się nie pojawić. Wtedy po prostu zawróciłyśmy i wróciłyśmy do domu. Zadzwoniłam do rodziców, a potem na policję. Policja ustaliła, w jaki sposób mężczyzna włamał się przez okno na piętrze. Wszedł po drabinie na markizę i z jej pomocą dostał się do okna. Opowiedziałam więc policji, że mnie prześladował na Instagramie i musiał jakoś znaleźć mój adres, kiedy opublikowałam ostatnie zdjęcie z siostrą, na którym był widoczny numer mojego domu. Próbowałam im pomóc, podając konto mężczyzny na Instagramie, ale kiedy weszłam do sekcji zablokowanych kont, było puste. To oznaczało, że mężczyzna usunął już swoje konto na Instagramie. Dlatego nawet jeśli byłby sposób, by Instagram śledził usuniętych użytkowników, to i tak nie miało to znaczenia, bo nie pamiętałam jego nazwy użytkownika. Niestety, musiałam przyznać, że policja nic nie mogła zrobić i ja to wiedziałam. Od tamtej pory ustawiłam swój Instagram jako prywatny i teraz akceptuję prośby o obserwowanie tylko od osób, które znam. Jestem też znacznie bardziej paranoiczna i ostrożna w publikowaniu zdjęć, które wiele ujawniają. Niedawno natknęłam się na coś, co totalnie mnie przeraziło. Zanim opowiem o moim odkryciu, pozwólcie, że przedstawię krótką historię, która sprawia, że jest ono jeszcze bardziej niepokojące. Przez ostatnie kilka tygodni wielokrotnie, gdy próbowałam zasnąć w łóżku lub robiłam coś w moim pokoju przy zapalonym świetle w nocy, słyszałam pojedyncze, ciche, lecz wyraźne pukanie w okno. Trudno mi nazwać to pukaniem, bo żaden z tych dźwięków nie przypominał celowego pukania. Brzmiało to raczej jak coś przypadkowo ocierającego się lub naciskające na szybę przez bardzo krótką chwilę. Na początku myślałam, że to tylko owady uderzające w okno, ale kiedy ten sam dźwięk powtarzał się co najmniej dwa lub trzy razy w tygodniu, zaczęło mnie to przerażać. Powiedziałam więc tacie, a on oczywiście stwierdził, że to nic takiego, pewnie tylko owady, tak jak początkowo myślałam. Przez kilka nocy nic się nie działo. Ale potem dostałam es em es a od znajomego. No dobra, nie tyle znajomego, co po prostu faceta, z którym miałam kiedyś zajęcia i który jakoś namówił mnie na podanie mu mojego numeru. Napisał: Cześć, nie wiem, czy mnie pamiętasz, mieliśmy razem zajęcia. Chciałem ci tylko powiedzieć o tym, natknąłem się na to przypadkiem, a jeśli o tym nie wiesz, to jest to dość niepokojące.
Następnie dodał link na końcu wiadomości. Kliknęłam i przeniosło mnie to na stronę Instagrama. Strona nosiła tytuł J P Unofficial. To były moje inicjały, ale nie była to pierwsza rzecz, którą zauważyłam. Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to zdjęcie profilowe, które przedstawiało mnie. A potem wszystkie czterdzieści pięć zdjęć przesłanych na to konto przedstawiało mnie. Nie były to jednak zdjęcia, które ja zrobiłam. Wszystkie były spontaniczne, zrobione bez mojej wiedzy. To znaczy, były to zdjęcia, o których istnieniu nawet nie wiedziałam. Niektóre przedstawiały mnie na plaży, inne siedzącą w samochodzie, ale te nowsze stawały się jeszcze dziwniejsze. Niektóre były ze mnie na podworku, a najgorsze były te najnowsze. Były tam zdjęcia mnie w moim pokoju, zrobione z zewnątrz, zza okna. Niektóre przedstawiały mnie siedzącą na łóżku, odrabiającą lekcje lub piszącą es em esy, inne stojącą, a jedno nawet w bieliźnie. Poczułam się chora, miałam ochotę płakać i wymiotować. Wszystkie zdjęcia miały co najmniej dwa lub trzy polubienia. Niektóre miały komentarze, ale nie takie, które wskazywałyby, jak bardzo to jest złe. Były to komentarze zachęcające do tego, mówiące coś w stylu działaj, ale laska lub co bym zrobił, gdybym mógł ją dorwać. Opisy pod zdjęciami również były w rodzaju miłość mojej żony, dziś poszła na plażę lub po prostu lubię na nią patrzeć. Moje usta drżały, gdy łza spłynęła po mojej twarzy. Byłam tak przerażona, że nie potrafię nawet opisać emocji, które wtedy czułam. I wtedy znowu usłyszałam ten dźwięk przy oknie, ten zgrzyt, to przypadkowe drapanie albo stukanie. I nagle wszystko stało się jasne. Kiedy połączyłam fakty, po prostu pękłam. Straciłam nad sobą kontrolę i krzyknęłam głośniej niż kiedykolwiek wcześniej w życiu. Mój tata wbiegł do pokoju z otwartymi ramionami, żeby mnie przytulić i zapytał, co się stało. Pokazałam mu stronę na Instagramie i próbowałam wyjaśnić te stukania w okno. No cóż, wyjaśnić to za dużo powiedziane. Byłam w rozsypce i ledwo mogłam mówić wyraźnie. Wyraz twarzy taty zmienił się z delikatnego na przerażony, a potem na wręcz wściekły. Wybiegł na zewnątrz, krzycząc i robiąc zamieszanie, nie zważając na sąsiadów, szukając stalkera. Potem wrócił do środka i zadzwonił na policję. Podałam policjantom konto na Instagramie i poprosiłam, żeby jak najszybciej je namierzyli. Służby ścigania złożyły wniosek do Instagrama. Zanim jednak wniosek został rozpatrzony, konto zostało usunięte. Ale to nie miało znaczenia, ponieważ Instagram i tak był w stanie odzyskać informacje, a jego użycie zostało namierzone do starego iPoda Touch. Niestety, urządzenie było niemożliwe do wytropienia. Albo zostało zniszczone, albo na stałe wyłączono w nim Wi-Fi.
Mój tata widział, jak bardzo byłam załamana i planuje, że wyprowadzimy się z tego domu w ciągu miesiąca. Na szczęście od tego czasu nie było żadnych nowych dźwięków, ale ja też pilnuję, żeby wszystkie żaluzje były opuszczone dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. I zawsze upewniam się, że nikt mnie nie śledzi podczas jazdy samochodem. Jedyne, co mogę wam wszystkim powiedzieć, to ustawcie swoje konta na Instagramie jako prywatne i zawsze bądźcie czujni na swoje otoczenie. Jeśli spodobał wam się ten odcinek prawdziwej historii grozy, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanału Cień Tajemnicy, aby nie przegapić kolejnych przerażających opowieści. I udostępnij ten film, jeśli uważacie go za wartościowy. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie i czy spotkało was kiedyś coś podobnego. Czekam na wasze przemyślenia.